Jak myślisz, czy kiełbasa z wędzarni tradycyjnej będzie lepiej smakowała od kiełbasy wędzonej w wędzarni elektrycznej? A jak myślisz, czy kiełbasa opalana drewnem naturalnym, bukowym, olchowym będzie lepsza, czy będzie gorsza od kiełbasy wędzonej za pomocą wiórków, zrębków bukowych, olchowych, cytrynowych, dębowych, jakim chcesz? Ja tego też nie wiem. Ale postaram się to wszystko wyjaśnić w odcinku Vademecum Myśliwego, gdzie porównam wędzarnię tradycyjną, drewno tradycyjne kontra wędzarnia elektryczna marki Real Hunter plus różnego rodzaju wiórki zapachowe, smakowe. To wszystko zobaczycie w najnowszym odcinku Vademecum Myśliwego już niedługo na naszym kanale. Jak myślisz, czy kiełbasa z wędzarni tradycyjnej będzie lepiej smakowała od kiełbasy wędzonej w wędzarni elektrycznej? A jak myślisz, czy kiełbasa opalana